Rozdział pierwszy. Była to okolica bardzo malownicza. Nie dostrzegało się tu ani skał urwistych, ani przepaści przerażających, tylko pagórki uśmiechnięte, okryte zielenią drzew, trawinki gęste i szerokie strumyki, użyźniające łąki ubarwione kwiatami. Rozrzucone tu i ówdzie na płaszczyźnie ładne domki bieliły się pomiędzy drzewami. Dobrobyt panował w okolicznych wioskach i śpiew rolników zlewał się często ze szczebiotem ptasząt. Jak tylko w początkach dziewiętnastego wieku utworzyła się w bliskości tych miejsc tak świeżych, wesołych, uroczych, zielonych kopalnia węgla, natychmiast zmieniła się, zmieniła swoje oblicze cała powierzchnia kraju. Kłęby dymu pokryły atmosferę jakby kirem żałobnym. Woń kwiatów zastąpiły jadowite wyziewy, a echa rozlegały się li tylko brzękiem łańcuchów i skrzypieniem trybów maszynowych. Ludzie pracujący przy kopalni wyglądali tak dziko, że wieśniacy przypatrywali, przypatrywali im się z pewnego rodzaju bojaźnią. Niektórzy z mieszkańców często zbliżali się do krawędzi studni służącej jako wejście do kopalni węgla, ale nikt z nich nie miał odwagi wejść do podziemi. Powiadano bowiem, że od chwili, kiedy kopacz wstępuje w koszyk zawieszony przepaścią, w którym spuszcza się do wnętrza kopalni, życie jego zostaje w ciągłym niebezpieczeństwie. Podczas przeprawy bowiem trzeba się było ciągle obawiać i niebezpieczeństw, i niebezpiecznego spotkania z drugim koszem idącym w górę. Przy wymijaniu odpycha się go nogą, ale jeśli przytem wykona się ruch niezręczny lub oprze się ręką o gładką i śliską studnię, ścianę studni, wówczas koszyk zaczyna gwałtownie wirować, a siedzący w nim, straciwszy przytomność, spada na dół. Jeśli tego wypadku szczęśliwie uniknie, może się urwać sznur, upaść kosz, oberwać jakiś odłam kamienia i zabić lub zranić zjeżdżającego. Wewnątrz kopalni jeszcze większa obawa niebezpieczeństwa, gdyż zdarzają się wypadki zawalenia się sklepień, oberwania się ścian bocznych, wybuchu gazu piorunujących, zalenia wodą. Słowem, życiu górników ze wszystkich stron zagraża tysiące niebezpieczeństw, większych i okropniejszych niż w czasie walki na polu bitwy. Pozbawieni powietrza i światła, brodząc w błocie pod sklepieniem mokrem i niskiem, zgięci bez możliwości wyprostowania się, pracują często w postawach takich, że trudno pojąć, jak mogą w ten sposób trwać po kilka lub kilkanaście godzin bez przerwy. Zadziwieni tem opowiadaniem wieśniacy oddalali się z przekonaniem, że los ich jest istnie szczęśliwym od doli biednych górników, połowę życia we wnętrzu ziemi przepędzających. Mimo tego znalazła się przecież młoda dziewczynka, która zapragnęła poświęcić się pracy górniczej. Młodziutka, zaledwie czternastoletnia, miała ojca chorego, widziała go w cierpieniach, więc postanowiła nieść mu pomoc według sił i możności. Jan Ewart żył niegdyś w dostatkach, ale różne niepowodzenia wyzuły go ze wszystkiego, co posiadał. Zamieszkawszy we wsi z dwiema córkami, Maryją i Anną, dopóki mógł, pracował na zaspokojenie potrzeb domowych, ale złożony dotkliwą chorobą, przykuty do łóżka boleści, spostrzegł, że wkrótce całej rodzinie grozi starsza, straszna nędza. Starsza córka, Maryja, wylewała obfite łzy, pracowała bez wytchnienia, lecz w nieszczęściu nie miała tej koniecznej dzielności charakteru, który pomaga, aby walczyć z wszelkimi przeciwnościami i pokonywać przeszkody jedne po drugich. Anna, młodsza jej siostra, była charakteru zupełnie innego, zastanawiająca się, rozważna, niczym się nie zrażająca. Matka ich już nie żyła. Ojca obie kochały bardzo, ale gdy Maryja nie zastanawiała się, że przewyższał wielu szlachetnością duszy, rozumem i niczym nieustraszoną odwagą, Anna umiała ocenić w nim wszystkie przymioty i z miłością ku niemu łączyć bezmierne uwielbienie. Gdy mu się z ust wylewa, wyrwała skarga, Anna czuła, że jej serce omdlewa, bo pojmowała, że cierpiał męki nadludzkie. W ten czas to myśląc, że drobna kwotka pieniędzy wystarczyłaby, aby mu kupić to, co mogło przynieść ulgę w cierpieniu, a może i uzdrowienie, sądziła, że nie było pracy, której by dla zdobycia owej kwotki nie zdołała dokonać. Ale któż by chciał dać jakąkolwiek pracę dziewczęciu na pozór tak wątłemu? Pewnego dnia atoli zdawało się jej, że znalazła sposób urzeczywistnienia swoich marzeń. Od chwili otwarcia kopalni węgla powstało w okolicy mnóstwo lichych lepianek, nędznie skleconych i pobielonych wapnem, które służyły za mieszkania dla górników i ich rodzin. Nadto powiedziano jej, że do pracy w kopalni używano również wyrostków i że zarobek ich był dość znaczny. Anna postanowiła skorzystać z tego. Pewnego dnia, na chwilę przed powrotem robotników, idąc ulicą utworzoną przez dwa szeregi domków, zatrzymała się przed jednym z nich, W tejże chwili z drugiej strony pokazał się chłopaczek ośmioletni, idący powoli, jakby znużony zbytnim poprzednim wysiłkiem. Stojąca na ganku domu kobieta, ujrzawszy go, mruknęła coś i wyszła do wnętrza mieszkania. Chłopaczek zaś przyspieszył kroku. Lecz kiedy już dobiegał do ogrodzenia, potknął się i upadł. Anna podbiegła z pomocą i krzyknęła z przestrachem, zobaczywszy krew, która sączyła się po twarzyczce chłopca. Zaczęła go uspokajać, ocierać. Matka, spostrzegłszy to, rozgniewała się na chłopca za nieuwagę, a Anna zaprosiła do, a Annę zaprosiła do wnętrza mieszkania, oświadczając, że ją uczęstuje za grzeczność i dobroć serca, jaką okazała jej synowi. Pokoiki były dość starannie utrzymane. Znajdował się w nich zegar, wielka szafa, łóżko nakryte perkalową kołdrą, a na półkach przy jednej ze ścian kuchni świeciły starannie poustawiane naczynia miedziane i sprzęty gospodarskie. Od tyłu okna wychodziły na mały ogródek, w którym zwykle górnicy ze szczególną starannością utrzymują kwiaty. Na stole pod oknem stała przygotowana wieczerza z gorącym jadłem, do której z pośpiechem zasiadł zaraz młody chłopczyna i z tak wielką chciwością począł zajadać, że aż Annę to zadziwiło. Dziwisz się, panienko? Rzekła matka, że mój zgłodzony chłopczyna ledwie się nie zadławi przy jedzeniu? Ależ biedaczek od pół doby nie miał w ustach oprócz szklanki mleka i kawałka chleba. Od pół doby? Powtórzyła Anna z wielkim zdziwieniem. I dlaczegoż? Dlaczego? Dlaczego? Przerwała kobieta. Bo jest traperem, a traper na chwilę zejść ze swojego stanowiska nie może. Czy zajęcie trapera bardzo ciężkie? Nie, panienko, odrzekł chłopczyna. Praca łatwa, ale niezmiernie nudna i przykra. Ja nic więcej nie robię, tylko całe dwanaście godzin od szóstej rano do szóstej wieczorem siedzę skulony we framudze tak wielkiej jak kominek pokojowy i trzymam sznurek od klapy. Jest to rzecz niezmiernie łatwa i każdy potrafi to zrobić. Ja też sznurek ciągle trzymam, a gdy usłyszę głos człowieka wiążącego małym wózkiem węgle, odmykam klapę i po przejściu jego znowu ją przymykam. Nad tą robotą nie namęczę się, tylko nudzi mi się straszliwie, bo w ciemnicy nie widzę nic, nawet własnej ręki. I nawet jednego słówka nie mogę do kogo przemówić. Nieraz zdaje mi się, że nie mam oczów i dopiero dotknąwszy się ich ręką, przekonywam się, że je posiadam. A dlaczegoż nie prosisz o światło? Zapytała Anna. Mógłbyś brać ze sobą książkę i czytać ją. <laughs> Ach, panienko, odrzekł chłopczyna z westchnieniem, kiedy czytać nie umiem.
Nie było czasu myśleć o nauce, szepnęła matka. Już od roku pracuję w kopalni. Życie drogie musi więc chłopiec na siebie zarabiać, bo inaczej nie dalibyśmy sobie rady. To może syn pani mógłby być użytym w kopalni do innego zajęcia. Lżejszego panienko już nie ma. Chyba by nosił węgle albo woził je wózkiem, a to jeszcze trudniej, bo wtedy musiałby pełzać na rękach i kolanach pod skalistemu sklepieniami, pod skalistymi sklepieniami, częstokroć nie mającymi więcej nad dwie stopy wysokości. Zresztą łańcuch i powróz, którymi się w takich razach krępują, ranią często aż do krwi. Ja się nie, nie lękam niczego, zawołał chłopczyk, ocierając usta. Tylko obawiam się gniewu dozorcy min, gdyby mnie znalazł śpiącego, albo gdybym mu kazał długo stać u drzwi i klapy za zbliżeniem się jego nie otworzył. O mój Boże, mój Boże, zawołała płacząc z politowaniem. Jakże pani może dzieci swoje skazać na takie męczarnie? Trudno, moja panienko, trzeba żyć, a on, choć młody, jednak zarabia dziesięć pensów dziennie. Dziesięć dziennie pensów, zawołała Anna z radością. Ach, to więcej niż mi potrzeba. Powiedz mi, błagam cię, czy w kopalni używają do roboty małych dziewczyn? Używają, owszem, ale jest to praca niezmiernie ciężka. O pani, zawołała Anna tonem najgorętszej prośby. Wystaraj się dla mnie o taką pracę, choćby za połowę tej zapłaty, którą dają innym, i uc- a ucałuję ci ręce i nogi. Gdy to Anna omówiła, młody robotnik, który przed chwilą wszedł do izby, spojrzał na dziewczynkę ze współczuciem i udając, że się rozmowie nie przysłuchuje, zwracał jednak na wszystko pilną uwagę. Łucja, tak się nazywała matka chłopczyny, wysłuchawszy prośby Anny, pokręciła głową i rzekła: dla ciebie, panienko, praca w kopalni na nic by się nie przydała. Wyglądasz jak pani, jesteś wątła i bojaźliwa. Umarłabyś z utrudzenia, jeżeli nie ze strachu podczas spuszczania się do kopalni. Szukaj innego zajęcia. Wszędzie go już szukałam, ale nadaremnie. Ależ chyba nie wiesz, że górnicy są narażeni na największe niebezpieczeństwa. Wiem o tym i na tych właśnie niebezpieczeństwach ocieram moje nadzieje. O, gdybyś pani wiedziała, co cierpi mój ojciec. W chwili, gdy pozostaje samotnym, zalewa się łzami. Trapi go choroba, martwi bieda w domu i przyszłość nasza. Pod brzemieniem cierpienia ugina się, choć taki mężny, silny i odważny. Byle jaki zarobek uspokoiłby go, zapewnił większe wygody i na twarz jego, tak zacną i kochaną, sprowadziłby uśmiech zadowolenia. Tyle przez nas upragniony.
Zarobku zatem potrzebuję koniecznie, choćby mi przyszło przytem narażać się na największe niebezpieczeństwa. Dopomóż mi pani do wynalezienia jakiegokolwiek zajęcia w kopalni, a ujrzę cierpienie mego ojca uspokajające się, ujrzę go zasypiającego spokojnie. Mówiąc tak, z nadzwyczajną gwałtownością łamała ręce i gęste łzy spłynęły po jej twarzy. Anna była panienką niezmiernie delikatnego i łagodnego usposobienia. Cera jej twarzy, zręczność i wdzięk w poruszaniu, drobne i delikatne jej ręce świadczyły, pomimo ubóstwa jej ubioru, że nie była stworzoną pracy, której poświęcić się chciała. Łucja patrzyła na nią z litością, połączoną z uszanowaniem. Biedne dziecię, rzekła, to, co mnie prosisz, nie ode mnie zależy. Wszystko, co może, mogę zrobić, to jedynie przemówić za tobą. Przyjdź jutro wieczorem, mój mąż przedstawi swoim przełożonym twoją prośbę i uwiadomi cię, jaką dadzą odpowiedź. Anna podziękowała serdecznie i wyszła z wielkim bukietem kwiatów, który jej Łucja z własnego ogródka ofiarowała. Młody robotnik, którego widzieliśmy z taką uwagą przysłuchującego się rozmowie Łucji z Anną, był dość bliskim, choć przez Annę nieznanym jeszcze jej krewnym. Ojciec jego, właściciel kopalni, gdzie pracował mąż Łucji, był stryjecznym bratem ojca Anny. Z początku młodzieniec, usłyszawszy o ubóstwie rodziny swojej, chciał prosić ojca o materialną pomoc dla krewniaków. Wnet jednak zmienił zamiar. Wiedział on, że pan Ewart odrzuciłby wszelkie pieniądze, wsparcie nawet od rodzonego brata. Postanowił więc pomóc im inaczej, mianowicie dać zarobek Annie. To też, spotkawszy Annę wychodzącą już z mieszkania, nie przedstawił się dziewczęciu, lecz ujął, ją, ujął je za rękę i rzekł głosem głęboko wzruszonym. Odwagi, dobra panienko, odwagi. Opatrzność będzie czuwała nad tobą, bo dobrych dzieci ze swej opieki nigdy nie wypuszcza. Anna, oddalając się, rozmyślała o konieczności ukrycia przed ojcem tego, co robić zamierzała, i o wynalezieniu powodu swojej nieobecności, która miała trwać dnie całe. Gdy za powrotem zapytał ją, gdzie tak długo bawiła, odrzekła, rumieniąc się i pokazując kwiaty. Mój, do, mój ojcze, byłam u pani Łucji, bardzo dobrej i uczciwej osoby, która przyobiecała mi wynaleźć jakieś płatne zajęcie. Tobie, moja córko? Tak, ojcze. Czyż nie jestem w wieku odpowiednim do pracy? Niestety, jesteś jeszcze młoda i wątła. Najlżejsza praca może ci zaszkodzić.
Zdaje ci się, mój ojcze, wreszcie, choćbym miała doznać trochę utrudzenia, to czyż za nie nie byłabym stokrotnie wynagrodzoną, widząc cię, ojcze, spokojniejszym i nie tak jak dotychczas zakłopotanym? O, jeżeli tak, moje dziecko, niech ci Bóg dopomaga i błogosławi. Szukaj pracy, przyda ci się ona w przyszłości, gdy wreszcie Bóg ulituje się nade mną. Nazajutrz wieczorem Anna, umocniona w swym postanowieniu, wymknęła się i pobiegła do pani Łucji, od której dowiedziała się z wielką radością, że jej prośba została przyjęta. Dobra kobieta udzieliła jej mnóstwo rad i przestróg co do nowych obowiązków. Umówiono się, że jutro, skoro świt, Anna przyjdzie do nich, aby pierwsze zejście do kopalni odbyć w towarzystwie Toma, męża Łucji, który przyrzekł wziąć ją pod swoją opiekę. Biedna Anna, jakież wzruszenia miotały nią, gdy przed ranną jutrzenką opuszczała dach ojcowski. Na szczęście pan Ewart używał właśnie tych krótkich chwil spoczynku, które mu się tak rzadko zdarzały. Anna zachowywała się ostrożnie, aby go nie zbudzić. Uściskała serdecznie Marię i wyszła z domu, z duszą tak przygnębioną, jakby już nigdy nie miała powrócić. U Łucji już na nią czekano. Zaraz też wszyscy ruszyli w drogę i wkrótce zatrzymali się przy studni, która służyła za wejście do kopalni. Aby dać pojęcie, jakiem było podówczas wejście do kopalni, przytoczymy tu ustęp ze współczesnego dzieła poświęconemu opisowi Europy przemysłowej. Gdzie to jest? O. Co to jest wstąpienie do kopalni węgla? Oto wyobraźmy sobie, że stoimy na szczycie wieży kościoła Notre Dame w Paryżu. Malutki, okrągły statek, zwany benne, czyli po prostu koszyk, mający zaledwie dwie stopy głębokości, opuszcza się przed nami, chwiejąc się na końcu grubej liny, oddalony od muru na całą długość ręki. Gdy czas wsiadać, żegnaj się z niebem i obłokami, schylaj się nad przepaścią, tak iż można stracić równowagę. Chwila straszna, musisz stąpnąć jedną nogą w kosz, nie więcej jak jedną, bo druga się nie zmieści. I spuszczasz się w bezdeń, wirując bez chwili przystanku to w prawo, to w lewo.
Anna uczuła zawrót głowy, gdy trzeba było przebyć próżnię, aby wejść w powietrzny statek. Jak mogła, tak się powstrzymywała. I aż wreszcie z przerażeniem krzyknęła: ach, podtrzymajcie mnie, bo zaraz upadnę! Śmiało, odważnie! Odezwał się tuż przy niej jakiś głos. Anna odwróciła się i ujrzała Franciszka, owego wczoraj poznanego robotnika, który jej powtórzył: odwagi, panienko, Bóg strzeże i wspiera słabych. Zresztą silna, szorstka ręka Toma już ją trzymała bez najmniejszej trudności, gdyż dla górników zjeżdżanie do kopalni jest zwyczajnym i spowszedniałym. Oburzona Anna trzymała się mocno liny, do której był przywiązany kosz. Na szczęście mogła w nim umieścić obie swe nogi. W miarę tego, jak spuszczała się pod ziemię, udręczenie jej zwiększało się. Widziała widnokrąg zwężający się, światło dzienne, znikające powietrze, znikające. Powietrze stawało się przyduszone, gęściejsze, temperatura wyższą. Czasem szum wody ogłuszał ją na chwilę, jak gdyby gwałtowne wodospady miały się rzucić na nią, porwać i zatopić. Czasem jej rażone były oczy jej rażone były blaskiem i gorącem wielkich ognisk, około których trzeba się było przesuwać. Nic też dziwnego, że w głowie i w myślach Anny wszystko się kotłowało. Chwilami zapytywała sama siebie, czy żyje jeszcze, czy też dusza jej stacza się już ku miejscu pokuty. Na koniec poczęły ją dochodzić z dołu nowe odgłosy. Dźwięki głosów ludzkich występujące z głębi przepaści i zwiększające się co chwila. Anna, oswajając się ze swem położeniem, przyszła powoli do przytomności i domyśliła się, że zbliża się już do kresu swej niebezpiecznej podróży. Nie śmiała się jednak poruszyć, wzniosła tylko oczy z przerażeniem ku przestrzeni, którą przebyła i którą trzeba będzie jeszcze raz przebyć, aby wydostać się z tego okropnego miejsca. I zobaczyła malutki, świecący punkcik. To była dla niej cała widzialna część nieba. Drżąca, bliska omdlenia, z trudnością postąpiła ku odłamowi skały, na, na której upadła raczej niż usiadła. Istoty jakieś dziwne krążyły koło niej, szły i wracały w otchłaniach krętych przejść, galerii, korytarzy wąskich, ciemnych i wilgotnych, które schodziły się w punkcie wejścia do kopalni lub wnikały jak zakręty labiryntu.
Krzyki, śpiewy dziwaczne rozlegały się pod sklepieniem, wstrząsanymi niekiedy hukiem podobnym do wystrzałów armatnich. Były to wybuchy prochu używanego do rozsadzania skał. Przy czerwonych błyskach latarni, umieszczanych w, w pewnych odstępach, Anna rozpoznała na koniec, że ta gromadzona, ta gromada żyjąca, która ją otaczała, składała się ze zgiętych we dwoje kobiet, mężczyzn i dzieci, z worami węgli na plecach oraz koni i mułów zaprzężonych do ciężkich wozów. Oszołomiona, nie mogąc pojąć, co się wokół niej dzieje, ujrzała nagle przesuwają, przesuwającego się ku niej Tomasza, męża Łucji, który trzymając coś w rodzaju kosza płaskiego rzekł: weź to, moje dziecko, włóż na ramiona i chodź za mną. Zaprowadzę cię do miejsca dla ciebie, do pracy przeznaczonego. Rzekłszy to, zapuścił się w galerię zrazu na tyle wysoką, że mógł postępować razem z Anną, ale wkrótce przejście to zaczęło się stawać coraz niższym i ciaśniejszym. Wreszcie Tom zatrzymał się, mówiąc: dalej, moje dziecko, nie mogę ci towarzyszyć, gdyż już nie zmieściłbym się w tym przejściu podziemnym. Musisz zatem iść sama aż do rębaczy, od których po napełnieniu kosza wrócisz do miejsca, które ci już ukazałem.